Witam wszystkich z tej strony Huntterr i chciałbym wam zaprezentować taką e, małą grę, tak jak mi tutaj z opisu właśnie e, wyświetlało, że to jest mała produkcja, mała gra i, i chciałem ją wam przedstawić ze względu na to, że zamówiłem grę podobnego, e, podobnego typu, też taki a la horror i prawdopodobnie jutro to będzie, nawet nie wiem, który jest dzisiaj, dobra, w poniedziałek. Jak będzie to oglądać, to może będzie to prawdopodobnie wtorek. Już ta gra powinna być i, i jakieś odcinki powinny być nagrane. Zatem, żeby sobie to nie przedłużać, ruszymy z grą Passing Pineview Forest. W trakcie gry będziemy tutaj omawiać. To, co wyczytałem z opisu, to po prostu mamy iść wzdłuż ścieżki i podziwiać otoczenie. Jest to jakiś horror, więc prawdopodobnie... Oj, czułość myszki jest trochę za dużo, ale no dobra. Latarkę mamy. Widzę, że coś się zapowiada jak jakiś Slender albo coś takiego. Szkoda, że nie można tutaj sobie dźwięków yy, trochę przyciszyć, bo nie wiem, jak to będzie wyglądało. A jak wiecie, z horrorów to atak serca jest w moim przypadku murowany. Jak mieliście w przykładzie w Lords of the Fallen, każde puknięcie powodowało mnie wyskoki. Zatem tutaj jak będzie? No niby to miało być coś typu, że będziemy w jakiejś posiadłości i tam będziemy próbowali się przedrzeć przez nią, by dojść do wyjścia. Na razie z tego co widzę jest las dość klimatyczny, fajnie zrobiony. Prezentuje się naprawdę cudnie. Jeśli ktoś ma Oculus Rifta, to właśnie ta gra też jest stworzona pod niego. Więc mógłby sobie spróbować zagrać na Oculusie, ale dla mnie na razie ten sprzęt jest zbyt drogi, by w niego zainwestować. Choć kto wie, może w przyszłości coś tam się odłoży i zakupi. A na razie to regularny widok powinien mi, jak i wam wystarczyć. No jak widzimy, no nie spełnia. Mam nadzieję, że jakiś wilkołak mi tutaj nie wyleci. Czuć, czuć po prostu, że się idzie, że jest masa jest przekładana na jedną nogę, na drugą. Jak idziemy bokiem, jesteśmy spowolnieni. O Boże, już się coś zaczyna i już mi ręka drży. Dobrze, że tego nie widzicie, bo to może być komiczne. No dobra. Żeby nie było, nagrywam to w nocy. Tak jak większość moich odcinków, przeważnie nagrywam w nocy, bo wtedy mam najwięcej czasu i spokoju, i ciszy. Nikt mi wtedy nie przeszkadza. A teraz jednak wolałbym się znaleźć już w innym miejscu, a nie lesie. Jednak takie, takie miejsca przyprawiają o niemałe dreszcze. A, a ten to już na pewno jest za dużo tego lasu. Dobrze, to nie jest Slender, bo wtedy to już w ogóle by była panika.
Musiał zobaczyć, jakby musiał te dźwięki z gry wyciszyć, bo nie wiem, czy będzie słychać komentarz wystarczająco dobrze. I też mam nadzieję, że ta gra będzie dłuższa niż dwadzieścia minut, chociaż kto wie. Jak się zaraz zlęknę, to pewnie ją wyłączę, już do niej nie wrócę, ale, ale chciałbym jednak ją przetrwać do końca, bo jak mówię, no, prezentuje się na razie fajnie. Na razie idziemy tą ścieżką, więc prawdopodobnie może to być takie... O kurde. Nie, no ja już mam takiego stracha, nie? Hmm, co to jest? Ja pierdolę, ja już chcę być w domu, naprawdę. Mam takiego stracha. Mam nadzieję, że ta gra jednak będzie krótsza niż mi się, niż mi się chciało, ale te dźwięki są straszne, ja pierdzielę. Jestem przerażony, naprawdę. Ja chcę już być w domu. Nie, idź, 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 proszę, idź, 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 idź. Nie, jak, uwierzcie mi, jak coś wyskoczy, to ja, jak, ja kończę na tym pięciominutowym odcinku. Po prostu ja biegnę, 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 normalnie mam stracha takiego, że... Uff, kurde, mam takie dreszcze teraz. O pierdziele, ja chcę iść do domu, naprawdę, dajcie mi drzwi. Nie! Co to było? Nie, ja chcę iść do domu, do domu, nie, proszę. O Boże, nie. Co to jest? Ja pierdolę. Uff, ja odegram bez słuchawek w tą grę, naprawdę, uwierzcie mi. Że ja zaraz słuchawki normalnie ściągnę i ja nie gram słuchawkami. Mam takiego stracha, żeby sobie nie jesteście w stanie tego wyobrazić. Uff, jestem spocony już normalnie. Co? Gorąco mi w cholerę. O, jak, jak ja przeżyję horrory, przecież to jest niemożliwe. Nie mogę się ruszyć. Halo? Rusz się, ja chcę iść. Nie, proszę, nie. Nie chcę iść na zewnątrz, nie. Mm. Dobra, muszę wyjść. Coś idzie. Nie, nie, nie. Nie. Nie, nie, nie. Nawet jak będzie to trwało pięć minut, tylko to pięć minut wrzucę, bo ja naprawdę mam strasznego stracha na horrory, jeśli chodzi o, o tego typu gry. Jest to dla mnie po prostu niemożliwe do grania. To jest coś, co jest po prostu, w moim przypadku jest to tragedia. A to z tego z powodu, iż, iż nie wiem w sumie, nie jestem w stanie wam powiedzieć czemu, ale jakoś tak od małego, od małego skrzata, jak byłem, małym dzieciokiem, uwielbiałem filmy typu horror. I zawsze jak obejrzałem dany horror, to śnił mi się i zawsze widziałem, jakby on, ta postać tego, ta główna postać, która straszyła, zawsze mi się wydawało, że ona wychodzi do mnie w czasie, noc to była po prostu, i, i szła w moją stronę, więc panikowałem strasznie, więc nie wiem, czy to jest, nie jest, nie jest to spowodowane właśnie tym, że mam teraz strasznego Strasznie się właśnie boję tego typu gier. Lubię w nie grać, naprawdę uwielbiam w nie grać, ale one przyprawiają mnie o takie dreszcze, takie emocje, że to jest po prostu nieporozumienie. Ale powiem wam tak, że jakby ktoś tutaj siedział obok mnie, to po prostu nie jestem w stanie tego odczuć, tego, tego klimatu, tego przerażenia, które gra chce wam przedstawić. Ale jak mam przejść coś samo do siebie, żeby grać samemu, to już jest, już jest inna bajka, już po prostu jest inna osoba, inne, inne emocje i tak jak widzicie, nie puszczam palca ze shifta. Jestem tak przerażony. To jest kolejne rozdroże. Kurde, dobra, byłem w prawo, pójdę w lewo. Nie wiem, czy po moim głosie słychać, ale jest naprawdę jestem przerażony. Strasznie przerażony, więc ciekawy jestem, jak mi wyjdzie ta gra, którą sobie zamówiłem. Oczywiście ta gra już wyszła dawno, znaczy nie, nie aż tak dawno, jak, jak, jak możecie tak sobie pomyśleć, ale po prostu wyszła dawno, ale w wersji anglojęzycznej. A wiadomo, no nie, no, no, no nie każdy umie angielski, ja również nie. Nie czuję się na takich siłach, na takich si- Kurde. Szczerze wam powiem, że tak wyglądają horrory właśnie ze mną. <laughs> Więc mam nadzieję, że, <laughs> że, że taki ala wstęp do tej gry, którą zamówiłem, <laughs> przypadnie wam do gustu i będziecie ze mną wspierać mnie i, i będziecie z-, odkładali pieniądze na mojego prywatnego lekarza, który mnie ocuci i przywróci do życia. A teraz wam dziękuję i mam nadzieję, że spróbujecie sami zagrać w tą grę, bo naprawdę muzyka jest klimatyczna, strasznie klimatyczna. Uff, ale tak, tak, tak widzicie, ja, ja po prostu normalnie się takich gier nie nadaję. No. Że jakbym miał kamerkę, to ta kamerka byłaby w ogóle zniszczona i wszystko, ale, ale, ale dobra. To jest taki właśnie wstęp ode mnie dla was, byście wiedzieli, jaki klimat wam zaprezentuję w grze horror, którą zamówiłem. Mówię z góry, nie będzie to Outlast. Na pewno nie będzie to Outlast, bo tam to ja bym musiał mieć i, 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 i wiadro pod sobą, i kroplówki, by, by zaradzić i przejść tą całą grę. A zatem dziękuję wam i mam nadzieję, że taki wstęp do przyszłej serii wam się spodobał. Pozdrawiam was, a tymczasem hej!